Nie chcę się rozłączać.
<laughs> Niedługo się zobaczymy.
Serio? Odwiedzasz Glam City?
Tak, przyjechałem wczoraj.
Stęskniłam się za tobą, przyjacielu.
Może pójdziemy obejrzeć film, jak zawsze.
Ty przynieś picie, a ja wezmę popcorn i cuksy i ciastka.
Może nie przesadzajmy, jak to mamy w zwyczaju.
Chciałbyś? <laughs>
<laughs>
Dajesz, Taylor! Wow, ale ekstra! Nagram w zwolnionym tempie.
Hej, spójrzcie, kto idzie! Wyglądasz na wesołą. Dostałaś nowy szampon do włosów?
Lepiej! Mój super przyjaciel przyjechał na parę dni mnie odwiedzić.
A, świetnie! Możemy go poznać?
Sorka, nie dzisiaj. Muszę zrobić zakupy na później. Idziemy do kina.
Możemy dołączyć?
Spójrzmy, spójrzmy.
Juliet?
Hmm, deserowe psie chrupki, kurczaczkowe pyszne ciasteczka.
To możemy?
Tak, tego dwie paczki.
Juliet jest w trybie zakupowym.
A? Ach.
No i popcorn! Ha, to najważniejsze.
Ach.
Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody.
V I P Pets, V I P Pets, baw się tak jak V I P Pets. Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten włos to sztos! I love V I P Pets!
Słodka fryzurka.
Mama mia! Pełno tu rupieci! Czemu twój wujek tego nie wyrzuci?
Sama nie wiem, ale powiem ci, że dzisiaj jestem mu za to naprawdę wdzięczna. Tylko spójrz, wynajdę coś super genialnego na lekcję techniki. Chcesz mi pomóc?
Jasne!
Tylko nie zapomnijcie po sobie posprzątać.
Chyba mnie ciutek poniosło.
A to co? Popcorn? Cukierki? Kurier musiał się pomylić. Niczego nie jedz, Juliet, dobra? Zaraz wracam.
Muszę się pośpieszyć, zanim mój człowiek wróci. W tym tempie to nigdy nie zdążę. To w drogę! Au! O nie! Nie mogę się tak pokazać!
czterysta trzy, czterysta cztery, czterysta pięć, czterysta sześć.
Dawaj, Taylor, zaraz pobijesz rekord.
Przyjaciel Juliet pewnie tak nie umie.
Dziewczyny, dziewczyny, pomóżcie, błagam!
Nie! Brakowało mi tylko jednego!
Co się stało, Juliet?
Nie dam rady ich zdjąć!
A twój super przyjaciel ci nie pomoże?
Hej, dlaczego się gniewacie?
Bo nie zaprosiłaś nas do kina, by poznać tego przyjaciela.
Chciałam, żebyśmy byli sami, bo mamy czas dla siebie tylko dziś po południu.
Rozumiemy, ale chciałyśmy chociaż powiedzieć cześć.
Dobrze, powiecie, ale najpierw moje włosy.
Okej, umowa stoi.
Auć, au! Ostrożnie, te różowe kleją się najbardziej.
Sorka,
Tego nie da się zdjąć.
Hmm, hej, wpadłam na pomysł.
To tutaj, a to tam. No dobra, Kiara, gotowe.
Równowaga i idealna harmonia barw. D J Tan na bank spodoba się ten kolor.
A teraz wypróbujemy moją super ekstraszną lokówę.
O, o! O, o! O! Ui! Mm.
Wybacz, wujku, za dużo mocy, prawda?
Nic nie szkodzi. Na szczęście mam refleks tygrysa.
A! Kiara! W sumie to ładnie ci w tym kolorze.
A co jak nie będą w stanie go usunąć?
Na pewno im się uda. Weź głęboki oddech i skup się na pozytywach.
Fabia i Fabio zawsze coś mądrego poradzą.
Uwiną się z tym lizakiem w trymiga.
To niemożliwe! Spróbowałem już wszystkiego.
To teraz ja. Wprowadziłam poprawki i na pełnej mocy na pewno się rozpuści.
Wow! Wiesz, to może nie być najlepszy pomysł.
Wcale mnie to nie obchodzi. Ryzykujemy. Auć! Udało się?
Cóż, lizak może nie puścił, ale zabłysnął. Wygląda jak ozdoba.
Co?
Juliet, nie widzę żadnego rozwiązania. Pora na ciachanie!
Moich włosów? Nie, nigdy! Wolę mieć lizaka na głowie.
Ha? Tak myślisz? <gasps> Wpadłem na świetny pomysł! Genialny! Mhm.
<laughs> A? <laughs> Candy style.
I voila!
O, jest cudownie!
Teraz wygląda, jakby tak miało być. Nie to, co ja.
Dobrze, no chodź. Twoja kolej na poprawki. Natchnęło mnie.
O nie! To mój przyjaciel! Muszę już iść, pa!
Papa, Juliet!
Chcę zobaczyć tego przyjaciela!
Tak, chcę go poznać.
Na pewno jest miły.
Niech już przyjdzie!
Hej, dziewczyny! Cicho tam!
Nie martw się, Juliet. Będziemy prawie tak cicho jak wsówka za komodą.
Ciszej bądźcie, V I P Pets! Gdzie mój przyjaciel?
Cześć, Juliet!
A!
Wreszcie się spotykamy!
Jesteśmy twoimi fankami! Wszędzie cię obserwujemy. Może chcesz teraz pójść z nami do kina?
To genialny pomysł! Będzie super fajnie!
Chciałabym, ale umówiłam się dzisiaj z przyjacielem.
Juliet?
A?
Czy to ty?
O?
Możesz mnie uwolnić?
Założyły mi to i nie mogę zdjąć. Ugh, niczego nie widzę. O!
To wasze dzieło?
Widziałyśmy na Instapsiamie, że idziesz do kina i...
Ale nie możecie oślepiać mi przyjaciela igłami popcornu.
Halo?
To słabe!
Poszłaś sobie? Juliet?
Mówiłam! Przepraszamy, to był zły pomysł.
No dziewczyny, umówimy się i wtedy opowiem o moich stylówkach, z których jestem najbardziej dumna. Dobrze?
Dobrze! Uf, uf.
Tak, to wszystko bardzo miłe, ale komuś tu przyda się pomoc.
Halo? Jest tam kto? Pomożecie? Halo?
I love VIP Pets!